Witajcie w kolejnym zjawiskowym odcinku recenzji rzeczy. Mój głos jeszcze nie wrócił do siebie po wciąganiu, helu. W każdym razie poszłam kupować rzeczy do sushi, ale się okazało, że oczywiście nie ma ryżu, a to nie ma tego, a to tamtego, czyli o dziwo nori było. Więc tak jest dobrze. Ocet i awase zu to sobie zrobię sama, znaczy awase zu zrobię sama z octu, więc luz. Ale nie mam ryżu. Za to mam crunchipsy Hawaii style i w sumie nie wiem, one będą smakowały kwiatami albo alochą. A, mam takie coś i umiem na tym grać. A, całe 40 piosenek. W sumie to dwie, ale 40 umiem, bo to te same chwyty. One mają smak... Kurde, nie wiem jaki. O smaku owocowo-pikantnym. Ciekawe, co to znaczy. Zaraz się dowiemy. Uwaga, uwaga, otwieram. Patrzcie na mój nowy chwyt. Jest wyżej niż tamten. Dobra, i zawartość opakowania wygląda tak. Są w środku chipsy. Nie hawajskie dzieci jak w czakalakach. Chips jest taki żółty jak wszystkie chipsy i jest powyginany. I pachnie. I ma smak. Na początku ostra papryka jakby. Ale nie zaczyna być w język, bo ten smak się wytraca jakby. Taki butelkowy jest. Zbyt delikatne, za mało słodkie. O, na to moje maleństwo. Ne? Nie ma jedzenia chipsów, potworze. Chipsy nie są dla kotów. No, więc bardzo dają papryką. Nie czuję alochy, ale nie są złe, więc jakby na próbę sobie można kupić. Tak z raz czy dwa. Nie da spokoju. Jak znajda? Co myślisz o tych chipsach? Ładne? Ładne? Aha. I tym cudownym mrał akcentem kończymy kolejny odcinek recenzji rzeczy. Nie wkładaj <laughs> nosa do paczki, głupiaś.